Taka mała, szybka dygresja, dlaczego w moim mniemaniu Case, <laughs> a już chciałem powiedzieć Fendt, jest traktorem kompletnym. W sensie ja je bardzo lubię robić. Tu mamy tylko dwie śruby praktycznie, gdzie na przykład w New Hollandzie no to mamy tu liczniki, jeszcze więcej tych kabli. Zrzucamy podłogę. Dlaczego? Ja lubię się podpiąć normalnie, tak jak tam jest w instrukcji przykazane, żeby pod akumulator. Tam sobie wychodzę kablem, jeszcze muszę całą rozebrać tamtą stronę, żeby się tam do tego akumulatora dostać. Przy okazji sprawdzimy jego stan, jak to tam wszystko wygląda. I tu jak będziecie to kiedyś sobie rozbierać, składać, uważajcie, żeby te przewody ułożyć tak, jak były ułożone, ponieważ może się tu przetrzeć, nie? To wszystko pasuje. Znaczy pracuje. Tymi plastikami też trzeba uważać, bo to jest, wiecie, no dalej nowy traktor, a przynajmniej wygląda jak nowy. Tym się w ogóle nie sugerujcie, to zaraz na początku powiem. Nie miałem tulejki do 612, także musiałem użyć tulejki z 510 i te 5 cm, 4-5 cm będzie to zniwelowane, jak dostanę tulejkę tą pod kierownicę od silnika 612.